Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake?
Dzień dobry, cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem?
E, przepraszam, czy ja mógłbym powiedzieć e, dzień dobry po francusku?
Przepraszam, zadam panu pytanie po francusku.
E, oui, oui.
Jeżeli popą?
Ja, ja, naturlisz.
Ale pan chce być prezydentem Francji, Polski, czy Armenii, czy, czy Algierii?
No skoro rozmawiamy po francusku, to chyba Francji. Pytasz po polsku, czy możesz zadać pytanie po, po hiszpańsku na przykład?
No tak.
I ona ci odpowiada. Hola! Czy jakoś inaczej tam, jak to się mówi. Andre, Andre, arriba, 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 arriba!
Tak, uczcie się języków. Taki nasz apel.
Jest wszystko, przyjdź do nas na boisko. Ah, odpalaj tego jointa.
Zaczynajmy. Kolejną.
Chcę emocji, chcę emocji.
Dwudziestoośmioletnia Ewelina Rogala niedawno wzięła ślub ze swoim wieloletnim partnerem Adrianem. Kobietę odwiedziła przyjaciółka, która przyszła obejrzeć zdjęcia z uroczystości.
Warszawa, poznałem po tej, po tabliczce.
Mam wrażenie, że coś przede mną ukrywa.
Może ci szykuję jakąś niespodziankę.
Mhm. Albo ma kogoś.
To jest miłość.
Ale ta pani ma dużo podkładu.
O, o wilku mowa.
Dla Elizy.
Tak.
Halo?
No cześć, słuchaj, będziesz wieczorem w domu?
No. W ogóle co to za mąż? Dzwoni do żony, słuchaj, będziesz wieczorem w domu? Słuchaj, no.
Dzisiaj nie, bo dzisiaj jestem u kolegi.
No to dobrze, bo musimy poważnie porozmawiać.
O.
Uuu.
Ewelina przygotowała dla męża romantyczny wieczór. Adrian powinien pojawić się lada chwila.
Oho.
O, tu też napisy w sypialni.
Winko, winko. I zobacz, wszędzie mają te hasła na ścianach. O, jeszcze truskawki są.
Po osiem złotych za kilogram.
Strasznie się dzisiaj za tobą stęskniłam.
Tu nie będzie heblowania.
No ale Adrian, co ty mówisz? Masz kogoś?
Jestem gejem.
Ewelina, ja już dłużej tak po prostu nie mogę.
No ale o czym ty mówisz?
Koniec z ogórkową, ma być pomidorowa.
Po prostu chcę, żebyś... Po prostu chcę, żebyś ty powiększyła sobie piersi.
Czekaj, bo mi kabel spadł.
Żartujesz sobie ze mnie?
Nie, nie żartuję.
Ja cię będę heblował, ale nie możesz być deską.
Ściany pomalowała. Wszędzie są hasła. Miłość nigdy się nie kończy. Zaczyna się życie. Mam pana proponować.
Ty nawet w łóżku możesz być akrobatką, ale ty masz mieć taki bufet, żeby można było na nim dwa kufle postawić.
Prawdziwy romantyk.
Ona się umalowała, szminka pod kolor truskawki.
Ja znam te meble, to jest B R W.
Hebel, ten hebel po płaskim nie...
Doje, tak zwane doje. Milk, milk ul czekoladę.
Jeżeli tego nie zrobisz, to... to będziemy musieli się rozstać.
<laughs> Co za kurwa romantyk.
Romantyk. Od co? Od co? Po prostu rozstać za cycki?
Od co?
To dlaczego każesz powiększać mi cycki? Sam sobie powiększ.
Ewelina, no chyba nie masz na co narzekać.
<laughs> Chyba nie masz na co narzekać.
Powiem.
Ewelina, kotku, no.
Kotku! Teraz to kotku! Wcześniej to mówi cały czas tylko będę cię kochał, tylko cycki powiększ.
Tak.
Podejrzewałem, że Ewelina będzie zdziwiona moją prośbą, ale nie wiedziałem, że aż tak się wkurzy.
Nie no, nie no, luz, no powinna powiedzieć, słuchaj, no. Dobra, to jut, jutro tak, jutro mielone, pojutrze szpaghetti, a, a później jadę robić ucho.
Na miękko, idę już. A...
Przecież ty masz normalne cycki.
No oczywiście.
Ale uważam, że nie powinnaś okaleczać się tylko i wyłącznie dla jego widzimisię.
Mąż, a nie wąż.
Zawsze mówił, że jestem idealna i że niczego by we mnie nie zmieniał.
Zobacz, ta dziewczyna jest fajna też bez makijażu, jest widać naturalna.
Tak, no ona go kocha, no.
Kojarzę, że mówił kiedyś coś o swoich koleżankach z pracy, które powiększyły sobie biust.
O kurczę.
Chyba tam pojadę. On ma dzisiaj wolne. Postaram się pogadać z tymi dziewczynami, może...
Pooglądaj, zobacz, jak to działa.
Pojechałabym z tobą.
Ale mam wizytę. <laughs> Sama powiększam.
Ewelina niezwłocznie pojechała do kliniki, w której Adrian pracuje jako fizjoterapeuta.
Dobra, leć do nich, pogadaj z nimi.
Boże, ja to nawet głowę mam mniejszą.
<laughs>
Pani Ewelina, no tak.
Zapraszamy na stół.
Adrian często pokazywał wasze zdjęcia. Często o pani opowiadał.
Oczywiście w samych superlatywach.
Ja to bardzo lubiłam Adriana. Uważam, że nie powinni od razu go zwalniać.
Oho, zaczyna się.
Ta sekretarka twierdzi, że mój mąż został zwolniony.
Asystentka.
To prawda. Zresztą sam to zrobiłem. Byłem jego szefem.
No i co się stało?
Pewnie zdaje sobie pani sprawę z tego, jak trudno pracuje się z hazardzistą.
Hazardzistą?
Co tu się dzieje w ogóle? Co to jest za odcinek?
Boże, przez cały czas oszukiwał mnie, że chodzi do pracy. I jeszcze ten hazard.
Oj, tamta coś ma.
Ta pani już jest, ona już jest zła na nią. One się już nie lubią.
Proszę się na mnie nie gniewać.
Spokojnie. Pewnie też bym tak zareagowała.
Ale jestem od pani wyższa.
Jakiś czas później do kliniki zaczęli przychodzić podejrzani ludzie. Nie miałem innego wyboru. Musiałem go zwolnić.
Co on kasyno sobie zrobił? W robocie?
W karty grał.
Proszę się napić wody. To pomaga.
Czy mój mąż kiedykolwiek wpatrywał się jakoś dziwnie w pani biust albo jakoś panią zaczepiał?
Nie, on nie.
Czy jak pani Ania by z nami usiadła i byłoby obiady, to razem z nami zjadłaby schabowego.
Że inni koledzy z pracy cały czas się gapią albo puszczają jakieś dziwne teksty.
Rozumiem.
Bez po...
Oko puszczają do pani tak.
Ewelina nie powiedziała Adrianowi, że wie o zwolnieniu.
Ciekawe, co on namodził.
A, właśnie chciałem tobie podziękować e, za to, że zgodziłaś się przemyśleć temat operacji.
Leć już.
Le leć już, bo się spocisz.
Leć, ptaszyno. Ciao!
Ciao, Bella, tutti.
Przepraszam, że tak długo to trwało.
Już miałem odwołać ten przejazd.
Grzeczniej, chamie.
Za tym samochodem. Tylko błagam szybko, żeby nam nie uciekł.
No, proszę wysiąść. Się naoglądała tych amerykańskich filmów.
Dwie stówki, już rozmawiamy inaczej. Tak, dzień dobry, proszę usiąść, czego się pani napije.
Widzisz. No ale to przewóz osób.
Adrian przyjechał w okolice skateparku.
Pojechał na rolki po prostu.
Słuchajcie, jest taka rzeźba.
Jest temat do zrobienia, chodzi o deskorolkę.
Tu się sprzedaje narkotyki.
No, po jaranko wpadł.
A.
No co, no jaranko, no.
Co porabiasz?
Wracam właśnie od pacjenta.
Mhm.
Ci, do, ci biorą hajsa, za chwileczkę przyjedzie małolat na rowerze i mu da.
Chciałam ci coś powiedzieć osobiście.
To wieczorem mu powiesz.
Czy to jest to, o czym ja myślę?
Tak, tak. <laughs>
Może?
E, dobra, wiesz co, to ja przełożę jednego pacjenta na później.
Znalazłam promocję piersi plus yy, odnowienie błony dziewiczej.
Ewelina.
E, cześć.
Cześć żono, jak cię dawno nie widziałem, słuchaj.
Ależ mam fajne.
Wiem, Ewelina, że mówiłem tobie to już setki razy,
Daj buzi, złapią za głowę, za włosy pociągnij delikatnie.
ale mam najpiękniejszą żonę na świecie. No Ewelina, nie trzymaj mnie dłużej w niepewności.
Niech ona czuje tą namiętność, a nie ją za torebkę łapiesz. Ona cię za torebkę powinna złapać.
Poczekaj, bo słucham, co mu mówi.
Dobrze wiem, że cię wylali z pracy.
Oho, ta już wjechała na sztywno.
Nałogowcu, kim ty w ogóle jesteś?
Ewelina, oni, oni mnie wylali, ponieważ oni mi wszystkiego zazdrościli.
Karciarzu.
Zazdrościli, tak? Niby czego?
Żony z naturalnym biustem.
No tego, że odziedziczyłem duży majątek po ojcu i że tak naprawdę nie muszę pracować. No,
Nie był szczery, a w małżeństwie szczerość jest ważna.
Co masz jeszcze do ukrycia?
Ewelina, ja tobie tego nie mówiłem, ponieważ ja się o ciebie martwię.
Chłopaku.
Rozumiesz?
Ty, zobacz jaka decha.
Z przodu plecy, z tyłu plecy, boki otworzył tak dla hecy.
Podwójne S, same słupki.
Wypadł stąd, gnojki, bo wam mordę obiję.
O, ale się boimy.
No wypadł, powiedziałem!
No, dżentelmenem to on też nie jest.
Zapłaciłeś tym małolatom po to, żeby się ze mnie śmiali?
Ewelina, ale przepraszam, ty mnie śledzisz?
Za dużo, za, za, za dużo naraz. Za dużo naraz. Ja jestem przyzwy...
Opłacił małolatów, żeby powiedzieli, że ona jest płaska jak deska.
Tak, i zamiast dać im w mordę za takie teksty, to tylko hu!
To jest dla mnie jeden z najbardziej skrajnie patologicznych odcinków.
Tak.
Wal się.
Ham.
No, Ewelina.
Świrki.
<laughs> Żartowałem!
<laughs> Co ty, na żartach się nie znasz?
Kobieta bardzo kocha męża i tym bardziej czuje się zraniona.
Oho!
Ewelina, to dla ciebie.
Czy kwiaty stopią ten lód z serca? Ale zobacz, przecież ona ma naturalny biust, normalny.
Taki no, sympatyczny, no.
Sportowy, tak, tak.
Powiedz mi, dlaczego tak bardzo zależy ci na tej operacji?
Czy sąsi- z sąsiedztwa.
Jak się ta małolata nazywa? Ewa? Ewa Life?
Nie budź go.
No, śpi. Pracownik miesiąca.
Ja wolę, żebyś ty miała implanty, tak jak Angelina Jolie. Wiesz, jak teraz kobiety często chorują.
Elfi! Kurde, jakie emocje, Boże, jedyny.
No, zależy mi. I to bardzo.
A zobacz, ile tam miłości. Tam jest taki ptaszek z serduszkiem.
I tak wiem, że chodzi ci tylko o to, żebym miała po prostu większy biust.
Co, dopóki ona nie będzie miała bufetu, to on jej nie będzie heblował?
Ja nie wiem.
Postaram się coś z tym zrobić.
Jest taka symbolika. Tutaj zobacz, kwiatek też jest po prawej.
To zguślarz, mówię ci.
Kilka dni później Ewelina ma dla męża niespodziankę.
Ściął włosy, zobacz. Był u fryzjera.
Adi?
Czekasz na tę jedną chwilę.
No chwilę, oho.
Wow, Ewelina, ale że... że, że wow.
Ty, aż żyrandol mu spadł na głowę.
Kupiłam taki specjalny stanik i mam nadzieję, że ci się spodoba.
Dwa, dwa rozmiary za mały.
Co to, co to ma być?
Walisz w chuja.
Co to za prowizorka?
<laughs> Prowizorka!
Ja chciałem, żebyś ty powiększyła piersi, a nie oszukiwała siebie i wszystkich dookoła jakimś dziwnym stanikiem. Czy ja naprawdę tak od ciebie dużo wymagam?
Ta.
W ogóle ci na nas nie zależy. Ani na nas, ani...
A nie na tym staniku, za który zapłaciłam sto siedemdziesiąt złotych.
Wiesz, ostatnio nie mam ochoty nigdzie wychodzić.
No, dlatego wyszłam.
Adrian cały czas nalega na tą operację.
Mm, no właśnie.
A on taki Adonis?
Że samą nie naszła ochotę na powiększenie sobie biustu.
Żartujesz sobie?
Serio?
Yy, paznokcie ma le lemon banana. Bardzo modne będą tego lata.
Moja znajoma zna super ekstra chirurga. Facet ponoć robi z kobiet dzieła sztuki.
I nawet skalpela nie oblizuje.
Adrian nie ma z tym nic wspólnego?
Ty, Adrian?
Hmm.
O tym wszystkim mi opowiedziałaś, to zainspirowało mnie do poczytania na ten temat.
No i coś tutaj widzę, że ta blondyna zaczyna...
Nie no, ruda, ruda miesza, miesza.
Za, za... Rude zawsze mieszają.
Kobieta szuka w internecie informacji o skutkach operacji plastycznych.
Zobacz, jak ona leży. No przecież ona jest smutna.
Jakby co, to ja śpię na dole.
Dopóki cycków nie powiększysz, śpię na dole jak pies.
Możesz tu podejść na chwilę?
Nie mamy o czym gadać.
Zrobię to dla ciebie.
Yeah!
Tak.
Teraz ja już nie chcę.
No naprawdę.
Jej, Ewelina, kocham ciebie.
Yeah! Yeah! Yeah!
Jesteś najwspanialszą żoną na świecie.
No, jesteś super!
Yeah. <laughs>
Ja cię kocham.
Pojechali na konsultację do poleconego przez Magdę chirurga plastycznego.
To jest Polna, tutaj zawsze mam egzaminy sędziowskie.
Adrian, czy
Ona jest tak do tego przekonana, jak ty do humusu.
mógłbyś poczekać na zewnątrz?
No ale ze mną będzie ci raźniej.
Ale to ciebie będą operować, czy mnie? Kierowniku! Największe!
Do roboty. Zapraszam panią.
Na warsztat.
Nie traćmy czasu.
Co tu się wydarzy, Boże?
Badanie wstępne wykazało, że nie ma żadnych przeciwwskazań do przeprowadzenia operacji biustu Eweliny.
To remont jest, tam jest pływalnia.
Tak, tak, tutaj zaraz jest na polnej basen.
Nie bolało pani Ewelino, prawda?
Nie, nie, nie. To był doskonały lubrykant, nie miał prawa boleć.
Od razu chciałem zaznaczyć, że pani nie ma małego biustu i nie musi go powiększać.
No.
To my wiedzieliśmy od samego początku.
To proponuję powiększenie o jeden, najwyżej dwa rozmiary.
Żarty se robisz?
No przecież nie byłoby widać żadnej różnicy.
<laughs> Mówiłem, że chcę największy.
Powiększenie o dwa rozmiary to się zupełnie nie opłaca. Prawda, kochanie?
Um.
Znaczy, ja myślę tak, że
Pani chce, czy pan chce?
jeżeli faktycznie on ma jakąś fortunę od, po ojcu i ma takie wymagania wobec, <laughs> że tak powiem, płci przeciwnej, z którą lubi spędzać piątkowe wieczory, to nie powinien się, nie powinien się żenić.
Kochanie, powiedz panu, że ty zawsze chciałaś mieć biust większy przynajmniej o cztery miseczki.
<laughs> Co za zwyrol!
E, prawdopodobnie u was jest teraz promocja na mm, korektę nosa i na powiększanie ust, tak?
Już zróbmy wszystko.
Chcesz sobie zmienić nos?
Nie, tobie zmienimy.
Nie, żabko, no ty przecież chcesz, no. A tu jakbyś trochę zadarła do góry, no to byłoby wspaniale.
Zadrzyjmy jej nosek do góry.
Robimy piersi, nos, to e, można było za jednym zamachem powiększyć usta. Przecież ja tak bardzo je kocham całować.
<laughs>
Proszę udać się do domu i przedyskutować a sprawę przede wszystkim, co pani chce.
Rozsądny lekarz.
Doświadczony, no myślę, że nie jedną taką sytuację w życiu miał.
Ewelina zdecydowała się na powiększenie piersi, ust oraz plastykę nosa. Kobieta wraca ze szpitala, w którym miała dodatkowe badania potrzebne do operacji.
Adrian, ty tak się powinieneś rozpędzić i tak głową w ścianę centralnie.
No doktor Frankenstein, no.
A na laptopie ulubiona strona męża.
Magdalena Winiarska. Przelew na siedemnaście tysięcy, darowizna. Co to jest?
Ale dostał czy wysłał?
Wysłał.
Cześć, kochanie.
No cześć.
Cześć, cześć.
Jak już po badaniach?
Jak? Srak! Przekupiłeś Magdę, żeby namówiła mnie na powiększenie cycków?
Ko- Rudą przekupił.
Ona ci nie miała niczego mówić.
I tylko tym się tak bardzo przejmujesz?
Ale że... O kurde.
Wyprowadzam się.
Ewelina!
siedemnaście klocków jej za to dał.
No na ucho pewnie, na operację.
Kurde, no.
Kochany, jak ty się nie wylogowujesz, to potem takie są efekty.
Nigdzie się nie prowadzisz.
Wyjdź.
Wyjdź stąd. Get out of my face, now!
Słuchaj mnie.
Adrian, przestań, dobra? To koniec.
Tak.
Ale ty naprawdę potrzebujesz tych operacji.
Tak, potrzebuję tych operacji. Lecz się, człowieku.
Nie uważam, żeby potrzebowała tych operacji.
Nie. sto procent nie.
Widzę, o czym ty mówisz.
Ewelina, zostaw to. Ewelina!
Ej!
Teraz będzie szarpanina.
Co tu, szarpane będzie?
On ją zamknie w tym pokoju.
Oho, co tam jest?
Givera!
Klamota!
Co to tu robi?
Oddaj mi tę broń.
Nie, nie oddam ci tej broni.
O kurwa.
Wyjdź stąd, rozumiesz? Wyjdź.
Wyjdź, bo ci odstrzelę łeb.
Ewelina.
Oho.
Oho, zaczyna się strzelanina.
Ja ci to wszystko wytłumaczę.
Ani kroku dalej.
Na glebę!
Ja kupiłem tę broń, żeby cię chronić.
Na glebę, ręce na głowę!
Wejdź do sypialni.
Ewelina.
Wejdź, słyszysz?
Ale ty sobie żarty robisz.
Wejdziesz do sypialni, sam sobie zrobisz laskę.
Masz pięć sekund. Albo strzelę.
Weź, nie mogę na to patrzeć!
No.
Pięć. Cztery.
Ruchy, ruchy!
O hej, kochana.
Ciekawe, czy wzięła tą klamotę.
Suka.
Wejdź, pogadamy.
Ty suko.
Rozumiesz? Właśnie, właśnie! Co, co, co ty robisz?
Wielka baba ją wcis- wciągnęła, bo jest dwa razy. Doktor Judym.
Ale kiedy ja cię tak bardzo kocham.
No.
Chuja tam ją kochasz, chamie.
Chamem jesteś.
Ewelina, ja zmuszałem cię do tych operacji,
Nigdy jeszcze takiego odcinka nie było, że było tak płakane często.
bo ja przegrałem cię w karty.
Przegrał ją w karty.
No kto by pomyślał, że ty masz tak piękną żonę?
Dziękuję.
Większość wygląda jak plastik, a usta mają tak wypchane, że nie wiadomo, czy to kobieta, czy karp.
Tam ją z, <laughs> z porządkiewkę sięgnął.
Jak?
Bardzo dobre.
No, <laughs> bardzo dobre.
On jest... On jest gangsterem i
To ile on przegrał w te karty?
kiedy ja przegrałem z nim w karty, to... To on zamiast pieniędzy zażądał... Zażądał ciebie.
Kurwa, nie mogę, no.
Ach, znam paru piłkarzy, którzy też padli ofiarą takich sekretów rodziny.
Znowu sobie cycki powiększyłaś? Jesteś nienormalna, jeszcze trochę, a się nimi udusisz. Wyprowadź ją.
Wyprowadź! Nie mogę na to patrzeć! Won!
Ale ja nie chcę żadnych pieniędzy. Chcę twoją żonę.
No i wtedy ja wymyśliłem te wszystkie operacje plastyczne, bo wiedziałem, że on już nie będzie cię chciał.
No i masz jeszcze pod pachami się nie golić.
To trzeba gdzieś zgłosić, rozumiesz?
Tak.
Ewelina.
Ale się w maliny wpakował, chłopaku.
Ja naprawdę nigdy w życiu tak się nie bałem.
Jesteś głupi jak but. I żygać mi się chce.
Ewelina zażądała od Adriana zgłoszenia sprawy na policję. Kilka dni później gangster, który groził małżeństwu, został aresztowany.
Ty, ale za co go aresztowali?
Nadal nie mogę w to wszystko uwierzyć.
On ma spodnie z, z Lidla. To są twillowe spodnie.
Ja sobie nie wyobrażam, Życia bez ciebie.
Chuja tam, oszukujesz ją.
Jestem tym wszystkim zmęczona, Adrian.
Tak.
Weź go kopnij w, w tyłek.
Ale przede wszystkim to ty się musisz teraz zmienić.
I leczyć przede wszystkim.
Mhm.
Głowę. Drewnica to jest mało.
Uh!
No, kochani.
Crazy shit. No dzisiejszy dzień jest dla nas pełen emocji, ale no tutaj też scenarzyści zadbali i reżyser, żebyśmy się też nie nudzili podczas nagrywania Jak żyć.
Najgorszy odcinek pod względem emocji. Najwięcej było... No, płakali wszyscy.
Taki piersi, cztery numery, usta, nos.
Uff. Nie no, mieliśmy praktycznie tylko dwóch głównych bohaterów. Dwoje właściwie.
Dwoje, tak.
Był Adrian i Ewelina.
Mi się podobało to w tej Ewelinie, że ona od początku była taka romantyczna. No naprawdę była taką...
Tak, starała się.
On no ze swoimi problemami się borykał tak naprawdę.
O.
Zabrakło tej szczerości, bo w małżeństwie musi być szczerość, prawda? Tu, tu, tu nie było tej szczerości.
Tak, no. I nagle z dnia na dzień y, ja się tobie nie podobam. No i tu nagle taka zmiana o sto osiemdziesiąt stopni.
No tak.
Chcę, żebyś miała y, cztery numery wie, większy biust.
Nie chrap, chamie!
Weź go rzuć czymś. Nie no, krzyżówkami nie. Szkoda krzyżówek, no.
Okładkę wezmę, tu i tak nie ma.
Nie no, co ty, nie wyrywaj, przecież to jest na ten tydzień teraz będzie.
Kurwa, co za bydle.
Ale ty myślisz, że co, ty nie jesteś romantykiem, jak, jak przyśniesz, też parowóz odpalasz, no.
Dobra, nie chrapie.
Ale historia, naprawdę, dzisiaj scenarzysta wziął, wziął, forsę wziął, ale naprawdę zarobił godnie, bo dzisiaj był to zupełnie inny odcinek od tych poprzednich.
Szalona, szalone gówno. Tak, ale brakuje mi tutaj trochę takiej konsekwencji. Jest taka dziura w scenariuszu, bo jak jej w pracy powiedzieli, że jest hazardzistą, ona zamiast pociągnąć ten temat, to on jej powiedział, słuchaj, to nieważne, ważne, żebyś sobie powiększyła ucho. No słuchaj, wiesz co, kocham cię, ja to zrobię.
Biust, biust, biust.
Biust, biust, biust.
Nie jeden, dwa numery, cztery numery, pięć numerów więcej.
Tylko to, tylko to, tylko to.
I tylko to się liczyło. I,
Mm, to kakaowe oko, bawole oko, <laughs> przepraszam. Wszystko było nienaturalnie robione.
i, i na siłę.
To można było zupełnie inaczej, inaczej rozegrać, tak mi się wydaje.
Po prostu chcę, żebyś ty powiększyła sobie piersi. Ale mam najpiękniejszą żonę na świecie. No Ewelina, nie trzymaj mnie dłużej w niepewności. Powiększenie o dwa rozmiary to się zupełnie nie opłaca. Prawda, kochanie?
Jarmuż, no wiadomo, no chyba tutaj jesteśmy zgodni, że Ewelina, bo ona od początku taka romantyczna, tu wierzyła.
Tak. Nie no, starała się, no.
Miał przyjść czas ten moment na barabara, czyli heblowanie to ona i czerwona szminka, tak jak mówisz, jakieś tam rajtuzy, truskawki, to było wszystko.
Truskawki, szampan, wszystko.
No ale Adrian, co ty mówisz? Masz kogoś?
Mm.
Boże, ja to nawet głowę mam mniejszą. Masz pięć sekund. Albo strzelę.
Aranżacja wnętrz naprawdę zrobiła robotę i tutaj z jednej strony ukłony dla scenografa lub scenografki.
Tak, i no i, no i fajne meble, tak jak mówiłeś, red, black and white.
E, tak, B R W to jest znana firma. Podobał mi się dzisiejszy odcinek, dotyczył zupełnie innej sprawy, zupełnie in-, innego wątku, ale myślę, że też było ok.
Tak, czego innego się spodziewałem.
Jeżeli wam też się podobała, podobało, zostawcie lajka, e, sprawdzajcie nasze socjale, zostańcie patronami naszego kanału.
Dobrego dnia, dzwońcie dzwonkiem, ale w przerwę.
I my tak nigdy dziewczynom byśmy nie powiedzieli. Albo cztery rozmiary, większy biust, albo nara. Tutaj kolejny odcinek, gdzie Kolejne zwroty akcji, kolejne perypetie, problemy, tajemnice, sekrety i miłość i zdrady.
Czy mogę się pożegnać po francusku?
Oui.
C'est la vie.
C'est la vie.
Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake?